Pasjonaci to nowy cykl nagrań o ludziach, którzy poświęcają swój czas prywatny na rzecz sportu dla społeczności lokalnej. Pomysł zrodził się podczas moich wyjazdów na różne imprezy sportowe na Podkarpaciu. Od czasu do czasu będę chciał przedstawić takie osoby. Będą głównie to osoby z niższych lig, gdzie nie zawsze się mówi o takich osobach. Kolejność osób będzie przypadkowa. Przez kilka lat działania w Podkarpackim Związku Piłki Nożnej poznałem i nadal poznaję ciekawych ludzi, którzy kochają sport, mają pasję w tym, co robią. Jedną z takich osób jest Tadeusz Rauza, były sędzia piłkarski, bronił w Pogoni Leżajsk, osoba o wielkim sercu, która jest lubiana w środowisku za to, co robi. Posłuchajcie naszej rozmowy podczas turnieju młodzieżowego imienia Jerzego Kochmańskiego organizowanego przez Tadeusza.
Inspiracja jest z tego, że po prostu organizuję to kolegom, którzy odeszli w młodym wieku. Jak na przykład turniej ten w Kurówce, który się odbywa. Zmarł mój kolega piłkarz i zarazem serdeczny kolega z pracy, przyjaciel, i postanowiłem to uczcić. Choć prowadziliśmy więcej, ale ze względu na koszty, na wszystko nie da się wszystkich turniejów zorganizować, więc wybieramy dla tych, którzy najbardziej się po prostu przyczynili do czegoś w społeczeństwie sportu.
W piłce nożnej jesteś od już od wielu lat. Za czasów młodości grałeś na, na bramce. Jak wspominasz te czasy?
Zaczynałem jako bramkarz i mam taki pseudonim Uli. A wszyscy pytają, dlaczego taki pseudonim. Był taki mecz polskiej reprezentacji z R F N-em, co Jan Tomaszewski od Ulego obronił karnego, a ja w finale y, województwa obroniłem karnego i nazwali mnie Uli. I tak został pseudonim Uli.
Tadzio Rauza, pseudo Uli, wszyscy go znamy jako Uliego, główny organizator turniejów Jurka Kochmańskiego, turnieju dla młodzieży, robi to cyklicznie, dzisiaj siódmy raz. Robi też turnieje dla oldboyów imieniem Hajdasza Józka. Robił też turnieje piłki siatkowej pamięci Staszka Staronia.
E, oprócz tego byłeś także e, sędzią piłkarskim. Powiedz, e, jak długo i na jaki poziom rozgrywkowy sędziowałeś?
Po prostu ja po zakończeniu kariery piłkarskiej po prostu już miałem wiek trzydziestu paru lat, także poszedłem ze względu za pasją. No, nie osiągnąłem tam wielkich sukcesów, bo tylko jako główny skończyłem na A-klasie, ale jako liniowy jeździłem na trzecią ligę, czwartą do tego. Raptem to trwało jakieś dziesięć, dziesięć, dwanaście lat. I bardzo mile wspominam, tylko poziom piłki nożnej i w ogóle kiedyś, a teraz to są dwie, dwie inne sprawy. Inna technologia. Przedtem wszystko opierało się na liniowych, główny musiał liniowych mieć swoich, bo jak coś, a teraz wszystko całkiem inaczej to jest wywrócone do góry nogami.
E, oprócz tego jeszcze byłeś i, i trenerem grup e, młodzieżowych Pogoni Leżajsk, kierownikiem drużyny. E, łączyłeś te funkcje, czy to później dopiero było?
Jeżeli sędziowałem niższą tą ligę, tą B-klasę, to łączyłem to z, z młodszymi grupami, a, a już później, jak powiedziałem, tyle lat, zostałem kierownikiem Pogoni, no pierwszej może nie, ale, ale nie do końca, bo byłem też, jak nie było kierownika, ale łączyłem te wszystkie funkcje z klubem, ze wszystkim. Byłem, jak to się mówi, incognito. Tam, gdzie trzeba było, to byłem ja.
Okej. Organizujesz, tak jak wcześniej wspomniałem, te turnieje, ale warto też dodać, że na co dzień e, pracujesz e, w Szwecji, tak? I e, to chwała ci za to, że chce ci się tutaj, wracając do Polski, organizować, bo no jednak zorganizowanie to mnóstwo czasu e, kosztuje.
Powiem tak, to dziękuję i wszystko mojej żonie i moim dzieciom. Po prostu mam syna, który jest też sportowcem, był sędzią piłkarskim, jest trenerem, jest nauczycielem W F u tu w tej hali, w której teraz odbywa się turniej. I tylko żonie, bo przy jej wyrozumiałości, bo mnie nie ma pół roku w roku, bo jestem za granicą. Jak przyjadę, chciała tego, ale po prostu pasja moja, jak mnie brała za męża, wiedziała, kogo bierze, że bierze sportowca.
Na pewno działa w sporcie od ponad trzydziestu lat. Jest to były trener Pogoni Leżajsk, juniorów, były bramkarz Pogoni. Myślę, że tą sylwetkę wszyscy w powiecie leżańskim znają. Jest lubiany, ceniony, przyjacielski i jeżeli się ktoś do niego zwróci, zawsze pomocny.
To znaczy, ja już marzeniem takim, żeby jakiś wychowanek naszego klubu trafił nawet do reprezentacji Polski, nawet do juniorów, do czego, żeby z naszego tu okręgu, mówię, a nawet może i do pierwszej, bo droga stoi. To by było moje marzenie.